Cześć.
Cześć, Maciu.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiaj, jako że jest y, Dzień Ziemi, to w szkole na W F-ie pan powiedział do nas tak. No słuchajcie, że y, dzisiaj jest Dzień Ziemi, to może jakbyśmy poszli na dwór i jakoś celebrowali to święto? No i dobra, wyszliśmy i pan do nas mówi, no słuchajcie, tutaj w tym miejscu za parę miesięcy będzie nowy orlik. I tu jest kanciapa. W tej kanciapie znajdziecie gdzieś około trzydziestu łopat. Na pewno dla was starszych.
To co będziecie robić?
No co, ziemię przerzucaliśmy.
Łopatowaliście?
No, no Dzień Ziemi, no to przerzucaliśmy ziemię.
<laughs> Ale was załatwił.
No. A, po, po, poczekaj, poczekaj. No ja dobra, tak trochę tak przerzucałem tej ziemi, taki mówię. Kurde, w sumie to mi się już nie chce. No i dobra, wziąłem, wykopałem y, dół. Y, na pół metra głęboki, pół metra szeroki i na około dwa metry długi.
A po co? To tam fundament jakiś będzie?
No. Nie. No i podchodzi pan i mówi: Maciek, co ty wykopałeś za dziursko? A, a ja mówię, no takie o. I wziąłem szpadel i dla pana w tył głowy tak.
No co ty?
A spokojnie, trzonkiem.
No.
No i on, on tam wpadł.
No i co?
Spokojnie, nie zasypałem go. Ale do końca lekcji...
Co ty, grób dla niego zrobiłeś?
Ale do końca lekcji sobie pospał.
I co? I pewnie wy żeście nie kopali wcale.
No nie, no wie, wie, no wie, wiesz jak to jest, szefa nie ma, no to, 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 to się nie robi.
Nie przerzucali raczej tej ziemi. Ja pierdzielę, ty.
No i cinki-rinki złotego hopsiu i bonanza, nie?
Cyngiringi, młode kopcyngi.
A, kopcynki.
Obcyngi.
Obcynki. <laughs>
Co?
Jajco.